Witajcie w kolejnym odcinku.
Cześć.
Jest niedziela, nie śpimy. Do kolejnego obiektu opuszczonego wchodzimy. Ale najpierw zapraszam Was na intro.
Patrzcie tapety.
Ale bajzel. Ciekawe.
Co tam jest?
Jakieś meble. Hu, hu, hu.
A tam jeszcze pralnia stoi. Oj. Piec tu jeszcze jest. Niemożliwe, nie uwierzę.
Dobra, tu są schodki na górę, zaraz sobie wejdziemy.
Popatrz, piec stoi.
Zrobimy taką szybką eksplorację, żeby nie nadużywać gościnności. Aha, tutaj nie przejdziemy, bo są drzwi zamknięte. A to są drzwi zewnętrzne. Aha, dobra, ale i tak są zamknięte.
Jest tu parter, piętro, nie?
Tak. Aha, okej. Tutaj wyszliśmy. Zobacz.
Co tam jest?
Tu jest to ogrodzenie, gdzie przechodziliśmy przed chwilą.
A, no.
A tu takie małe skrytki. Dobra, wejdziemy do środka.
Kurnik ten wiesz.
Tak, tak.
Tak wygląda. Tam jeszcze Frania tam stoi.
Ale no.
Widziałeś?
Yy, nie, ten piec tutaj widziałem. A fra... Aha, ale tam, no.
Pralka Frania. Babcia taka miała.
Tutaj, no, no. Tak, bo to są stare.
Frania, dobrze mówię?
Chyba tak. Czekaj, przejdziemy sobie tu. Dam radę tu przejść. O, ciut. O, tutaj jest łazienka. Dobra. Dobra, to co, idziemy na górę? Lubię takie przypadkowo napotkane obiekty.
To jest żeliwny piec. O właśnie, chciałam powiedzieć żeliwny piec.
Tak, tak. Dobra, ja sobie przejdę już na górę. O wow. Ale fajnie. Spójrzcie tylko, jeszcze jest stary telewizor, to jest chyba Rubin. Ale fajne. E, tutaj jest
Jezu, jaka lalka straszna.
też pełno zdjęć.
Przecież to jest rodem z czasów P R L u mieszkanie, ale się...
No. I, i czarno-białe zdjęcia. Tam już widzę drugi telewizor, ale fajne. Fajne miejsce. Kurczę, zawsze mnie te lalki tak przerażają, nie? W takich miejscach takie są creepy.
No, a nasze mamy się tym bawiły.
To lalka?
Jest tu jakiś kalendarz? Jest tu jakiś kalendarz? Jeszcze porcelana.
Te stare torby skórzane, piec kaflowy.
Matko. A.
Ale tutaj mnóstwo tych zdjęć wszystkich.
Razem do zapłaty za zdjęcia siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset.
No, ale to jest, kurczę,
Tu jest data dziewięćdziesiąty siódmy.
stara kuchenka, ale to wygląda na jeszcze starsze.
To jest rachunek za prąd.
Tu mamy puste pomieszczenie. Liczniki. Pusto. Te telewizory też jeszcze pamiętam. Babcia taki miała Samsung, on ma tutaj taką dodatkową szybę.
Kurczę, to były sprzęty. Made in Korea. Dobry sprzęt. O, kolejny piec kaflowy. I tu kolejny. O, jeszcze zdrowiutko wyglądają te piece. Fajne, duże pomieszczenia. Dobra, wejdziemy sobie jeszcze tutaj. Widzę, że jest możliwość wejścia na strych. Czy coś tutaj ciekawego znajdziemy?
Tam są kolorowanki z dziewięćdziesiątego drugiego roku.
No proszę. A tutaj kolejny mały rubinek. A tam też jest ten telewizor, yy, taki czarny Samsung stoi.
Żartuję.
Z podwójną szybą. No, na, na tym samym pięterku musisz tam przejść obok. Neptun. Jakieś stare mebelki. Stary piecyk. I tak to wygląda, moi drodzy. Wiesz co, ja już stąd schodzę, bo te deski tak trochę skrzypią pod nogami. <laughs>
No, co to?
Wiesz co, tutaj na te schodki możesz sobie wejść, jakbyś chciała, ale tu jest tylko mały telewizor, albo w ogóle...
Nie. Nie ma po co.
No, to lepiej nie wchodź. O, tu widziałeś ten telewizorek?
Nie.
Moja babcia taki miała, pamiętam jeszcze.
Co ty gadasz?
Samsung, no. Jeszcze wyprodukowany w Korei, że nie teraz jak wszystko jest w Chinach robione, tylko to jeszcze było takie typowo koreańskie.
Ja ci powiem, ja nie wiem, czy ja widziałam taki telewizor.
On ma, widzisz, dodatkową szybę.
No widzę, widzę.
Ale ten jeszcze... Wiem, że były... To chyba idzie odczepić. Były odczepiane. O, i tutaj był wyświetlacz, że wyświetlało kanał, widzisz? Na dole. Nie wiem dokładnie, jaki to był czas, jak ten telewizor wchodził, czy to było po Rubinach, ja tylko to tak kojarzę, że to były te jedne z tych takich pierwszych, tych takich nowszych yy, telewizorów, jakie były.
No czasy P R L.
Czasy P R L-u, no.
No, tak jakby tam było te kolorowanki czasopisma dziewięćdziesiąty drugi, to tak te czasy, no.
Aż, aż taki stary nie jestem, żeby wiesz. <laughs> Ale ogólnie jeszcze kojarzę.
Aha, a tam jest taki telewizor, a tu taki, no.
No, tam jest, to jest, to jest taki typowy rubin właśnie ma.
I na strychu trzeci, tak?
Na strychu jest mały.
Mhm.
No, fajne takie znaleziska.
Tam jest instrukcja ten, kierowcy. Widziałeś?
Nie.
Tam leży koło telewizora.
Ja tutaj nie chciałem tak nagrywać.
Ta książka. Ja... Tam.
Aha, tutaj.
Tam jest w środku jak rozrusznik, wszystko.
Kierowca amator. Ilustrowany podręcznik. <laughs> Fajne.
No.
Świeca zapłonowa, zasilanie. O, i coś o motocyklach, samochodach. Spoko.
A tu jest ketchup. dwa tysiące rok jest ketchup.
Przy tym składzie na pewno będzie jeszcze dobry. <laughs>
U ciebie jak zawsze żarciki się trzymają.
Nie.
Ale to zobacz, to jest...
Zobacz, patrz te zdjęcie tutaj. To chyba tyle możemy pokazać, bo tutaj.
Widziałam.
Ale ono już jest chyba bardzo stare.
Wyblakło. A ten piecyk gdzieś,
Tak.
on też jest stary.
No fajne miejsce.
To jest domek P R L u.
Taki duży domek.
Duży domek P R L u.
Dobrze.
Mhm.
Tutaj nic nie ma.
Tak.
Ten mebel też jest fajny.
To są te takie wielkie meble ścianki, nie?
No, z tymi szybami, no.
Z tym barkiem. Myśmy też takie mieli, wy też na pewno. Hmm.
No, ale to już jest takie fest stare. Dobra, nic. Trzeba uciekać dalej.
No tak.
Jedziemy w kolejne nasze miejsce. To było takie nieplanowane, spontaniczne.
Ale jak przewidamy.
No przeważnie, tak jak mówiłem, przeważnie takie miejsca są dość ciekawe.
<laughs> Ale patrz, tam są, tam jest paczka paneli. Tak jak chciałby to ktoś zaczął robić, nie? Widzisz? To są normalnie panele położone.
No. No to się często zdarza. A to jest tak w takich świeżych barwach jeszcze, nie? To tak jakby to też było.
No. Ktoś zaczął.
No wiadomo, ileś tam, ileś tam lat malowane, coś tutaj, to tam jeszcze jakieś puszki po farbach.
Mhm.
Tu jakaś paczka paneli. No. Dobra, nic, uciekamy, jedziemy dalej. Jeszcze trochę przed nami jest. Także do następnego. Trzymajcie się i cześć.
Pozdrawiamy, cześć.